Jak wykorzystać opinię od Twoich klientów do rozwoju Twojej firmy.
Twojej firmy. To jest
Opinie nie mogą być jedynym kanałem budowania wiarygodności Twojej firmy. I podam Wam przykład takiej firmy, która moim zdaniem właśnie szczególnie ten ostatni element wykorzystuje bardzo dobrze. Jest to firma z nie najłatwiejszej branży, branży sprzedawców samochodów używanych. Firma nazywa się Autoposada Autohandel. Jak wskazuje nazwa, firma zajmuje się sprzedażą samochodów używanych i dla mnie to jest w ogóle ewenement na skalę światową, na pewno na naszą polską, że w branży, która generalnie wśród klientów ma nie najlepszą opinię, bo jednak utarło się gdzieś w Polsce, że tak zwani handlarze no to chcą przede wszystkim zarobić na klientach i gdzieś tam oszukać, żeby tylko jak najszybciej sprzedać samochód. I firma Autoposada zbudowała sobie, tak to wygląda z ich Facebooka, z ich narzędzi marketingowych, właśnie swoją pozycję i swój wyróżnik konkurencyjny na zadowolonych klientach. To znaczy oni śmiało pokazują te opinie, oni mają je naprawdę pozytywne i żeby nie handlowiec, opiekun klienta czy właściciel miał trudną rozmowę z klientem i nawet udało się jakąś sprawę rozwiązać, no to on nie poprosi go o opinię, no bo jeszcze klient napisze, że początkowo był niezadowolony.
Jak nie być
A co w tym złego? Co w tym złego, że klient wystawi Ci 5 gwiazdek i napisze, że początkowo był niezadowolony, ale był miło zaskoczony tym, jak rozwiązałeś jego problem. Przecież to dobrze świadczy o Twojej firmie. No i nawet ale jeśli zaatakujesz klienta, nawet mając na to dowody, takie mocniejsze, to i tak stracisz.
nawet jeśli no to dalej.
Tworzysz treści marketingowe, na przykład jak rozwiązaliśmy trudną sprawę. Zobacz materiał filmowy albo przeczytaj artykuł, w którym to pokazujesz i opisujesz, jak zareagował klient. Tylko to musi być prawdziwa sytuacja, najlepiej taka łatwo weryfikowalna, pozytywną opinią, jaką klient finalnie wystawił na Google, w social mediach czy w jakimś innym kanale. To zachęcam Cię do tego, żebyś podzielił się swoją opinią w social mediach. Na dzisiaj to tyle. Jeśli będą pytania, to oczywiście bezpłatna konsultacja jest do Waszej dyspozycji. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Miłego wieczoru.